Witam Was, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, oczywiście. Moi drodzy, e, dzisiaj taki temat. E, śmierć wybawieniem. Śmierć jako droga do wolności. Śmierć jako droga do życia w zmartwychwstałym Chrystusie Jezusie. Kochani, <clears throat> urodziliśmy się tutaj na tej ziemi w grzechu, moi drodzy. E, Zanim do tego przejdę, to powiem może dwa słowa o Adamie i Ewie, którzy również tu na tej ziemi się urodzili. Co prawda, co prawda on, a ta ziemia wyglądała zupełnie inaczej, była w innym stanie. No i oczywiście ludzie też byli w innym stanie, moi drodzy. Jak Bóg stworzył Adama i Ewę, to e, umieścił ich w takim ogrodzie, e, który nazywał się Eden. E, ogród rozkoszy, spełnienia, ogród, w którym mieli wszystko do życia. Mało tego, oni sami byli, byli zrobieni przez Boga na, na Boży obraz, więc byli bardzo dobrze uczynieni. Nie mieli chorób, nie mieli swoich słabości w sensie niemocy, nie mieli depresji, kompleksów, nie mieli lęku, strachu, trwogi. Nie wiedzieli, co to są choroby, co to jest śmierć, co to są właśnie schorzenia psychosomatyczne i psychiczne. Więc wielu rzeczy, moi drodzy, nie doświadczyli, więc nie znali. Więc żyli sobie w Edenie. Bóg ich stworzył do takiego właśnie życia. No ale, moi drodzy, w środku ogrodu były dwa drzewa. Było drzewo poznania dobra i zła, o którym Bóg powiedział, że jeżeli zjecie z tego owoc z tego drzewa, to na pewno, na pewno umrzecie. I Bóg tu miał na myśli śmierć duchową, duszewną, czyli psychiczną, i śmierć fizyczną. Śmierć, która oznaczała wieczne oddzielenie od żywego Boga, który sam w sobie jest życiem. I w, w środku ogrodu było też drzewo, drzewo życia, z którego mogli również, jak i z pozostałych drzew ogrodu, spożywać owoce. Natomiast z jakiegoś powodu wygląda na to, że owocu z tego drzewa nie spożyli. Natomiast w ogrodzie pojawił się wąż starodawny, diabeł, i zwiódł ich. No i spożyli ten owoc zakazany, moi drodzy. Poczytajcie o tym w pierwszej księdze Mojżeszowej, <clears throat> w Piśmie Świętym oczywiście. Tam więcej informacji do, dostaniecie. Więc ten owoc, który wszedł który spożyli, stał się ich budulcem i poprzez substancję tego owocu wszedł grzech i śmierć na nich. To wszystko, może tak, stali się uczestnikami takiego prawa grzechu i śmierci, które nie było przez Boga dla nas zamierzone od samego początku. To był wynik nieposłuszeństwa Adama i Ewy względem zaleceniu, przykazaniu Bożemu, aby nie jedli, aby nie, nawet tam Ewa powiedziała, żeby nawet się nie dotykali, tak? Bo na pewno umrą. Więc kochani, kiedy diabeł przychodzi, to trzeba uważać. To trzeba uważać. Trzeba naprawdę trzymać się e, życia, którym jest Chrystus Jezus, bardzo mocno, żeby zauważyć zwiedzenie, zauważyć, co diabeł chce zrobić z nami, bo on ma na celu doprowadzenie nas do śmierci, do niemocy, bezsilności, e, może nawet do wspaniałego życia tu na ziemi, tak po ludzku, ale w konsekwencji utraty zbawienia, utraty e, takiego wiecznego życia wraz z Bogiem. Moi drodzy, e, kochani, dlaczego powiedziałem, że śmierć jest wybawieniem? <clears throat> Ano dlatego, <clears throat> że wolność, wolna wola człowieka polegała na tym, na tym wyborze między dobrem a złem. Kiedy wybrali pierwsi nasi przodkowie jednak grzech, to ten grzech i śmierć, to prawo weszło na nas i kochani, nam się wydaje, że my jesteśmy wolni. Nam się wydaje, że my tu żyjemy według własnej woli. Um, dopóki nie spotkamy Chrystusa Jezusa, to my tak naprawdę hmm, żyjemy w niewoli, moi drodzy, żyjemy w więzieniu. Więc y, jesteśmy opanowani przez to prawo grzechu i śmierci i ono jest naszym, zepsuło na, na, nasze życie, życie duchowe, zepsuło nasze, nasze serce, została, zostały zepsute nasze uczucie, uczucia, nasze myśli, nasze wyobrażenia, nasza wola, nasze pragnienia. No i oczywiście skutki grzechu dotknęły również naszego ciała, ciała fizycznego. Przejawia się to również przez zewnętrzny wyraz człowieka, na przykład przez relacje, poprzez to, jak człowiek tutaj, że tak powiem, przetwarza tą materię na tej ziemi. Bo skoro człowiek jest zepsuty, skoro człowiek jest przesiąknięty grzechem, to tak naprawdę wszystko, co robi, jest zepsute, jest wyrazem zepsutego rodzaju e, życia, zepsutej natury ludzkiej. Czy przez dobro, czy przez zło, moi drodzy, to już jest wsioryba. <clears throat> Może to jest nowość dla niektórych, że dobro po ludzku w oderwaniu od dobra, którym jest Bóg, też jest złem, też jest wyrazem grzechu, wyrazem zepsutej natury ludzkiej. Okej. <clears throat> Kochani, żyjemy tutaj, urodziliśmy się wszyscy z woli mężczyzny i z woli kobiety. Um, no i jesteśmy tak naprawdę w demonicznym świecie. Urodziliśmy się na ziemi, która została z powodu człowieka przeklęta. Więc człowiek, który jest grzesznym człowiekiem i to, co człowiek spowodował, jest wszystko wyrazem przekleństwa, moi drodzy. Tu nie ma woli Bożej. To nie Bóg kontroluje wolę Bożą tu na ziemi. Biblia mówi jasno i wyraźnie, że Panem i Bogiem tego świata, tego świata tutaj, ziemskiego świata, jest diabeł, moi drodzy. Ziemia została dana człowiekowi w zarządzanie. Człowiek miał tu sprawować władzę, zarządzać tą ziemią. Oczywiście w relacji z Bogiem to wszystko sprawować. Natomiast z racji grzechu, który wszedł na człowieka, człowiek stracił tą relację i zaczął się w człowieku i przez człowieka wyrażać grzech. Dlatego ziemia jest przeklęta z powodu człowieka, moi drodzy. Więc, kochani, <clears throat> urodziliśmy się tu w grzechu, tak zwanym, wiecie, w cudzysłowie można powiedzieć, pierworodnym. Odziedziczyliśmy zepsuty rodzaj życia, zepsutą naturę ludzką. No i no cóż, no, no żyjemy na tej ziemi, prawda? No jako kto żyjemy? W jakiej tożsamości żyjemy? No żyjemy, moi drodzy, jako grzesznicy. Może nie każdy ma odwagę to powiedzieć. Być może są ludzie, którzy w ogóle się nad tym nie zastanawiają. Natomiast y, rodzimy się w grzechu i z racji tego grzechu, który mieszka w człowieku, y, wyrażamy grzech. To jest życie grzesznika, życie człowieka, który prowadzi swoje życie w tak zwanym jami moje, y, w oderwaniu od Boga, w oderwaniu od relacji z Bogiem, w oderwaniu od poznania Boga, od poznania Jego woli. To jest życie grzesznika. I tak człowiek sobie żyje, i tak dorasta, zdobywa wiedzę, zdobywa umiejętności. Rodzimy się w określonej kulturze, w określonym jakimś tam kraju, tak? Nabywamy różnych cech związanych ze społeczeństwem. Więc, moi drodzy, to wszystko nas kształtuje, to wszystko na nas wpływa. Każda emocja, każda myśl, każde zdanie, każde zdarzenie, każda informacja wpływa na nas i kształtuje nas, moi drodzy. I z definicji, jeżeli żyjemy pod wpływem przeklętych informacji, ponieważ przeklęta jest ziemia z powodu człowieka i dodając do tego jeszcze zepsuty rodzaj ludzki, ten grzech, który mieszka w ludziach, no to, to ja się pytam, czego jesteśmy wyrazem, moi drodzy? Na pewno nie woli Bożej, natomiast jesteśmy obrazem grzechu, obrazem zepsucia. Myślę, że każdy z nas wie, co to jest choroba. Każdy z nas wie, co to jest śmierć, co to są schorzenia psychiczne, co to są zepsute uczucia, zepsute emocje, zepsute sny, zepsute marzenia, zepsute plany, zepsute cele, zepsuty rodzaj życia, postępowania. Myślę, że każdy z nas to wszystko wie, że chce czynić dobrze, a wychodzi jak zawsze źle. <laughs> Nie to, co byśmy chcieli, prawda? Więc, kochani, to jest wszystko <laughs> oznaka grzechu, który mieszka w nas. Uśmiecham się, moi drodzy, bo wiecie, ja już to przeszedłem. Myślę, że wy jako osoby wierzące również doświadczyliście już wybawienia od tego stanu, dlatego się tak uśmiecham. Ale przed nawróceniem dwadzieścia pięć lat temu to nie było mi do śmiechu, bo ten grzech tak mnie zepsuł, tak mnie uciskał, taką presję na mnie wywierał i we mnie, i z zewnątrz, że postanowiłem się, moi drodzy, zabić. I ja nie wiedziałem, że można żyć w oparciu o działanie zmartwychwstałego Chrystusa Jezusa, o działanie Słowa Bożego w sposób inny, w sposób wolny, w sposób, w którym mogę być po Bożemu zreperowany, uzdrowiony i odnowiony. Ja nie wiedziałem, że jest możliwość życia w Chrystusie, a w tym sensie wyrażania Bożego rodzaju życia, wyrażania Bożej natury. Ja tego nie wiedziałem, więc pozostało mi się tylko usunąć. Usunąć. No właśnie, moi drodzy. Ale dzięki Bogu zawołałem do Boga i Bóg przyszedł. <laughs> Dlatego są te filmiki, moi drodzy. Dzięki Bogu są te filmiki, moi drodzy. Dzięki Bogu. Ku zbudowaniu. Kochani, rodzimy się na tym świecie i tak jak wspomniałem, podlegamy różnym wpływom. Te wpływy wpływają na nas, kształtują nas. Um, oczywiście tu na ziemi są wyrazem grzechu, zepsucia, więc jesteśmy formowani e, przez e, zepsute środowisko wewnętrzne, wewnętrzne i zewnętrzne. Więc moi drodzy, nam się wydaje, Ja mówię teraz o tym starym człowieku, o tym człowieku sprzed nawrócenia, albo mówię do was, moi drodzy, którzy być może jesteście jeszcze nienawróceni. To żyjemy tu na ziemi i oczywiście e, mamy swoje ogródki, mamy swoją przyrodę, gdzieś tam drzewka, kwiatki, mamy tą pracę, te pieniądze, e, mamy te samochody, te różne majątki, tak, e, mamy rodzinę, dzieci, e, jakieś tam środowisko ludzkie, w którym żyjemy, w którym się poruszamy. E, Mamy, chodzimy do jakiejś tam pracy, zakłady pracy, tam też mamy jakichś lepszych, gorszych y, współpracowników, kolegów, koleżanki. A właśnie chodzi o te relacje, um, które też właśnie mamy. Jakieś hobby, moi drodzy. Jeden ro- łowi ryby, drugi robi samo, samoloty. Um, rozumiecie? Um, mamy w końcu ten swój dom, to tak zwane gniazdko rodzinne. E, kochani, w tym wszystkim przejawia się grzech. Jeżeli jesteśmy grzesznikami, to grzech panuje nad nami, usidla nas i poprzez te wszystkie różne rzeczy, które, w których żyjemy, których doświadczamy, wyraża się grzech. My jesteśmy przywiązani do tego. Myślę, że wiem o czym, o czym, myślę, że wiecie, o czym ja mówię. Wystarczy modelarzowi zabrać model albo zniszczyć, no to aż ze skóry wyjdzie, tak? Więc moi drodzy, no tak to funkcjonuje. To pokazuje, gdzie mamy te bogi, gdzie my jesteśmy przywiązani, co wpływa na nas w sposób taki, że to coś aż staje się Bogiem, takim przywiązaniem, taką niewolą, takim więzieniem. Więc te wszystkie rzeczy, które wymieniłem, jak również te rzeczy, które wy moglibyście wymienić, stają się takim więzieniem. My się przywiązujemy. My dążymy ciągle do czegoś więcej, tak? Chcemy więcej, chcemy szybciej, chcemy wyżej, chcemy głębiej. Moi drodzy, <clears throat> to są cechy grzesznego sposobu życia. No więc, kochani, nasz stan jest stanem przeklętym. Nasz stan wyraża grzech i niewolę, w której, w którą, w której żyjemy. Ten nasz stan wyraża tą klatkę, w której się urodziliśmy i którą tak naprawdę diabeł coraz mocniej wokół nas buduje. Ona jest coraz mocniejsza. <clears throat> Kochani, mamy zniewolonego ducha, ponieważ duch ludzki był przeznaczony do relacji z Bogiem, natomiast kiedy grzech wszedł na pierwszych ludzi, to duch ludzki umarł, czyli stracił relację z Bogiem, który jest duchem, który jest życiem, który jest życiem wiecznym. <coughs> Nasza dusza, nasze serce, <clears throat> czyli nasza osobowość, jeszcze raz, uczucia, emocje, myśli, sposób rozumowania, logika, nasze pragnienia, nasze, nasza wola, to wszystko jest zepsute, moi drodzy. To jest ukształtowane pod wpływem grzechu. Nasze emocje, prawda, nasze ciało fizyczne i funkcjonowanie zmysłów również jest przeniknięte, przesiąknięte grzechem, więc to jest, to jest ta klatka, moi drodzy. I my się z tego <laughs> sami nie jesteśmy w stanie wyrwać. O własnych siłach człowiek nie jest w stanie wyrwać się z tej klatki. Dlatego ludzie z tego bólu, z tego cierpienia, którego tu na ziemi doświadczają, robią szkolenia takie, kursy takie, biorą różne systemy religijne, medytacje, jogi, próbują się wyrwać z tego stanu przeklętego, bo człowiek wie, że jest zepsuty. Człowiek wie na własnej skórze, że coś jest nie halo z nim, prawda? Więc jak ma okazję w jakiś tam sposób doświadczyć trochę takiego pokoju, trochę radości, przez jakieś tam tak zwane metody, przez jakąś tak zwaną wiedzę, no to idzie, idzie za tym i próbuje, szuka rozwiązania. Ale kochani, jeżeli to robimy wszystko w sobie samych, w mocy grzesznika albo przy pomocy jakichś ludzi, systemów, to nie tędy droga, moi drodzy, nie tędy moja, moi drodzy droga. Chcę wam powiedzieć, że jest możliwe wyrwanie się z tej niewoli, jest możliwe życie według innej natury, jest możliwe życie w wolności od tego zniewolenia. Tu nie chodzi o to, żeby tego wszystkiego się pozbyć, żeby to wszystko wyrzucić ze swojego życia, to wszystko, co wymieniłem. Tu o to nie chodzi. Chodzi o to, żeby zerwać te wszystkie przywiązania, żeby nasze wnętrze, nasze serce zostało uwolnione od tej klatki, od tych prętów, które ograniczają naszą wolność, nasze życie. <clears throat> Bóg pragnie nas zbawić, czyli uwolnić, wyrwać z mocy grzechu, wyrwać, uwolnić nas z mocy prawa grzechu i śmierci, jak również ze skutków, które, których doświadczamy, skutków grzechu, prawda? Więc kochani, jak to Bóg robi? Kochani, mamy pojutrze święto zmarłych i tak powiem wam, że szczerze myślę, że to święto powinno być świętem chrześcijan, żywych chrześcijan, chrześcijan, którzy żyją tu na ziemi. Czyli to powinno być święto ludzi zbawionych. Dlatego, że kiedy Bóg przyszedł, kiedy uwierzyliśmy, kiedy mieliśmy zwiastowaną Ewangelię o zbawieniu w Chrystusie Jezusie, o Królestwie Bożym, a kiedy na podstawie słowa, um, słowa wiary zrodzi, y, doświadczyliśmy po prostu tego zbawienia, Kiedy Go przyjęliśmy, kiedy doświadczyliśmy żywego Boga, żywego Chrystusa Jezusa, to umarliśmy, moi drodzy. Więc, kochani, od tego stanu, że tak powiem, opętania przez ten świat, opętania przez grzech, opętania przez śmierć, opętania przez prawo grzechu i śmierci, można wyjść, ale temu czemuś trzeba umrzeć. Hmm. Nakręcałem już filmy na temat chrztu wodnego, na temat śmierci i życia, więc kochani, posłuchajcie tych filmów na kanale, odsłuchajcie sobie, tam więcej informacji będzie. Więc w tym filmie chcę Wam powiedzieć, że w momencie, kiedy uwierzyliśmy, to umarliśmy dla siebie samych. To znaczy, że kiedy mieliśmy zwiastowaną prawidłową Ewangelię, to znaczy, że my usłyszeliśmy i w to uwierzyliśmy, że wraz z Chrystusem Jezusem e, umarliśmy w grzechach, zostaliśmy dwa tysiące lat temu zabici i pochowani wraz z Nim do grobu. Myślę, że to ważne, bo kiedy jest się już w grobie, to grzech i śmierć już nie dosięga, moi drodzy. Tam już diabeł się tym człowiekiem nie interesuje. Tam już tego człowieka nie można obdarzyć chorobą. Już ten człowiek nie ma schorzeń psychicznych, fizycznych, um, zniewolonego serca, zniewolonego ciała, zniewolonej duszy i martwego ducha. Ten człowiek umarł. Jego nie ma. Więc jeżeli wraz z Chrystusem umarliśmy i wierzymy w to, to to jest ta, e, to jest ten sposób, dzięki któremu możemy umrzeć dla tego wszystkiego, przez co byliśmy opanowani, co nas zniewalało. Możemy umrzeć dla tej niewoli, dla tej klatki. Wraz z Chrystusem umarliście i zostaliście pochowani. I Nowy Testament mówi, uwierz w to w końcu, człowieku. A potem, żyjąc w Chrystusie zmartwychwstałym, cały czas pamiętaj, że jesteś umarły wraz z Nim. Umarły dla świata, dla grzechu, dla prawa grzechu i śmierci, dla życia według jami moje, dla wyrażania grzechu w swoim życiu, dla wyrażania zepsutego rodzaju życia. Umarłeś. Koniec, kropka. Umarłeś dla prawa zewnętrznego, umarłeś dla prawa na tablicach kamiennych. <laughs> Czytajcie list do Rzymian, moi drodzy, czytajcie, nie tylko. <clears throat> Zobaczycie różne fantastyczne rzeczy.
Więc kochani, to jest taki negatywny aspekt, ale póki co żyjemy tu na ziemi, więc chcemy żyć w wolności, w pokoju, tak? Chcemy doświadczać przemiany, uzdrowienia, pokrzepienia, inspiracji, chcemy znać Boga, chcemy znać Jego plan, Jego wolę, Jego głos, prawda? Więc to wszystko jest możliwe, kiedy wraz z Chrystusem również zostaliśmy wzbudzeni z martwych. I to jest ten, ten obszar ducha ludzkiego. Wraz z Chrystusem, kiedy Go przyjęliśmy, zostaliśmy wzbudzeni do nowego rodzaju życia i to jest życie w mocy zmartwychwstania. To jest życie w zmartwychwstałym. To jest życie w oryginalnym Słowie Bożym, które z nieba przyszło i w nas zamieszkało. Kiedy żyjemy i trwamy w Nim, podlegamy pod inne prawo, podlegamy pod życie Jego, podlegamy pod naturę Jego, podlegamy pod Jego plan, Jego wolę, Jego pragnienie. Podlegamy pod prawo ducha życia, które łamie i unicestwia to prawo grzechu i śmierci. Kiedy żyjemy i trwamy w Chrystusie zmartwychwstałym, który jest w nas, przez wiarę naszych serc, to doświadczamy wybawienia nawet od skutków tego, co wcześniej grzech i śmierć w nas zrobiła. Więc tu są uzdrowienia, tu są uwolnienia, tu jest serce, które jest na nowo formowane, kształtowane do Bożych wymiarów. Tu jest duch ludzki, który jest połączony z Panem, duch ludzki, który doświadcza tej pełni życia, tej rzeczywistości Chrystusa zmartwychwstałego. To jest, e, moi drodzy, to życie w Chrystusie Jezusie. Czyli z jednej strony umarliśmy wraz z Chrystusem Jezusem, a z drugiej strony zostaliśmy wzbudzeni wraz z Chrystusem Jezusem do nowego życia, do życia w Nim, do życia Jego życiem. On jest drogą, prawdą i życiem, i siłą, i mocą, zbawieniem, e, zwycięstwem, e, życiem wiecznym. Poznanie Jego, e, przez poznanie Jego możemy doświadczać realności wszystkich obietnic, e, które są w Nim, moi drodzy. I to wszystko już tu na ziemi. Już tu na ziemi, kochani. <clears throat> Żyjąc w Nim jesteśmy ludźmi zbawionymi, a jednocześnie przez Jego życie jesteśmy dalej zbawiani, formowani, przekształcani, abyśmy w sposób spontaniczny wyrażali Jego naturę, Jego życie, tą osobę, którą On jest w nas. Oczywiście to wszystko według udzielonej nam łaski, którą, którą Bóg rozlewa po tych, którzy Go przyjęli.
Więc moi drodzy, żyjemy jako nowe stworzenie w Chrystusie Jezusie. Żyjemy jako ludzie, którzy już są połączeni z Bogiem, w jedynym pośredniku między Bogiem a ludźmi, w nowym człowieku, w Chrystusie Jezusie. Chrystus w nas, nadzieja chwały. Wielokrotnie na kanale mówię o Jezusie, mówię o życiu w Chrystusie, mówię o życiu w duchu, więc zachęcam was, słuchajcie. Słuchajcie i oczywiście e, czytajcie w Biblii, czy ja mówię prawdę. Kochani, <clears throat> każdy z nas, ilu nas Pan Bóg powołał, e, gdy uwierzyliśmy, to pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to powinniśmy zostać ochrzczeni. Powinniśmy mm, przyjąć, wziąć tak zwany chrzest wodny um, przez zanurzenie. Chrzest oznacza zanurzenie. I to jest taki, um, taki wyraz naszej wiary, um, wyraz naszego przekonania, wyraz naszego wcześniejszego doświadczenia, że uwierzyliśmy w Chrystusa, że Mu się powierzyliśmy, że staliśmy się Jego mm, niewolnikami, tak? Że umarliśmy wraz z Nim i powstaliśmy w wierze do nowego życia w duchu Jezusa Chrystusa. Więc jeżeli doświadczyliśmy nowonarodzenia, jeżeli doświadczyliśmy napełnienia Jego duchem i rozpoczęliśmy to życie poprzez trwanie w Nim, poprzez trwanie w krzewie winnym, aby żyć Jego życiem, to wtedy możemy wziąć ten chrzest wodny, w którym wyrażamy prawdę, że umarliśmy w Chrystusie jako grzesznicy, jako zepsuty rodzaj ludzki i za takich się uważamy, a jednocześnie zostaliśmy wzbudzeni w Nim, wraz z Nim i dla Niego w mocy zmartwychwstania. I dzięki tej mocy jesteśmy zbawiani i dzięki tej mocy żyjemy na chwałę Ojca. Amen.